Wow, to było niesamowite, Karl! Coś się dzieje w naszym mieście. Ktoś ukradł przesyłkę z czekoladą od Carrie. Czyżby zrobił to wyścigówka Jerry? Nie, on ostatnio jest bardzo grzeczny. To pewnie Gary. Matylda ma problemy ze złapaniem go. Pomożesz jej, Karl? Mamy cię! Matylda sugeruje, żebyś przetransformował się w policjanta. Gdzie schowałeś czekoladę, Gary? Gadaj szybko! To nie ty ją zabrałeś? To Jerry!
O, chyba wam uciekł. Jak on to zrobił?
Namanyana.
Masz rację, Karl. Musicie znaleźć inny sposób, żeby go złapać.
Banano.
Głośniki hi-fi? O, interesująca strategia.
Nato, Michumo, Valida.
Ach, teraz rozumiem. Głośna muzyka spowodowała zawalenie się głazu. Jerry, jesteś aresztowany.
Nabaya Nagaya.
Jerry, za karę cały dzień będziesz dzisiaj kelnerem.
Nababa.
Haha, tak jest. To się nazywa słodka zemsta. Smacznego, moi drodzy.
Hey. Mhm.
Wow, piękne lądowanie, Karl. Chyba ktoś potrzebuje super ciężarówki.
Ha.
Gary właśnie dostarczał kłody do obserwatorium. Wtedy Jerry zajechał mu drogę i Gary zgubił swoje kłody. Cóż za niefortunny incydent. Teraz mamy jeszcze inny problem. Korki. Karl, czy pomożesz nam?
Hmm. Ha. He.
Hey, hey. Aha. <laughs>
Dasz radę przesunąć te kłody? O, chyba są jednak za ciężkie.
Uh-huh.
Aha, one chyba są zlepione jakimś klejem.
Ah.
Masz jakiś pomysł, superciężarówko?
Oh. Aha. Aha.
Będziesz się transformował?
Eh.
Doskonale! Super spychacz? Doskonale! To jest bardzo silny pojazd. Wow, świetnie ci idzie.
Hey.
Superciężarówko, przecież powinieneś załadować Gary'ego. Zaraz, zaraz. Chyba Monster Truck Marley ma jakiś pomysł. Aha, a więc to był tylko popis. No, typowy Marley. Okej, załadujmy teraz te kłody, ponieważ czeka nas budowa obserwatorium. Gary, czy wszystko z tobą w porządku? O nie! Kłody wyleciały z bagażnika Gary'ego. Hej, maleńka, czy wszystko w porządku? Nie martw się, superciężarówka zaraz cię wyciągnie.
Oh. Ha. Aha.
Nie ruszaj się, superciężarówka użyje swojego gadżetu.
Eh. Aha.
Proszę bardzo, jesteś uratowana. Hej, a może chcesz zobaczyć nasze nowo zbudowane obserwatorium? Wow, ale widok! No i oczywiście nasz bohater Marley. Wow, dobrze się bawicie? To niesamowite, super sprężynująca ciężarówka. Ktoś potrzebuje twojej pomocy, Karl? Lepiej szybko jedź do domu. Ben utknął w kałuży błotnej. Całe szczęście Carrie jest okej. Ale Ben jest w błotnistych tarapatach. Pomożesz mu, Karl? Doskonale. Zatem ruszajmy. Zobacz, tu jest Ben. On tonie w błocie. Carrie, jak długo on tam siedzi? Przyjechałaś tu z dziećmi po szkole, a on już tam tkwił? Super ciężarówko. I co teraz zrobisz? Będziesz się transformował?
Super koparka? Doskonale! Tylko bądź delikatny. O nie, ty też utknąłeś. I kto teraz was uratuje? Tylko spokojnie, superciężarówko. Żadnych gwałtownych ruchów. Ach, udało się. O, udało się. Wszystko w porządku, Ben? Całe szczęście. Dobra robota, super koparko.
Ana yamabo.
A co tam się dzieje?
Malema.
Jakaś tragedia? Tylko spokojnie, zatrzymaj się. Uspokój oddech i opowiedz nam, co się stało. Zgubiłaś przyjaciela w labiryncie? Super ciężarówko, czy pomożesz?
Aha. Da. Ana yamabo. Mhm.
Super ciężarówka używa radaru, żeby odnaleźć zagubionego dzieciaczka. Oho, chyba już coś zlokalizował.
Oh,
Tak, to w tamtą stronę. Ciekawe, czy go znalazł. Tak, znalazł go! Super ciężarówko, masz takiego nosa do rozwiązywania problemów. Ciekawe, czy zgadniesz, co jest na stoliku?
Nama yama. Namaba.
To czekoladowe ciasto dla ciebie. W podziękowaniu za uratowanie nas. Do zobaczenia! Ten mecz nie będzie łatwy. Super ciężarówka zawsze był dobry w koszykówkę. I mamy kosz! Punkty! Okej, super ciężarówko. Wracamy do bazy.
Wahaha. Aha.
Małe samochodziki i Ben bawiły się w parku rozrywki. I wtedy Ben przez przypadek uderzył w karuzelę. A teraz wszyscy są uwięzieni.
Malaba. Ba. Malama. Aha.
Tak jest, superciężarówko. Musimy natychmiast tam pojechać.
Haha.
Ha ha. Ha ha. Huh. Mhm. Wahaha.
O nie, sytuacja się pogarsza.
Hmm? Oh! Namanya nawa.
Nie, superciężarówko, nie wjeżdżaj w to błoto, bo też utkniesz. Twoje koła są za małe.
Mhm. Ha ha. Maraba.
Co? Masz jakiś pomysł?
Ha ha.
Monster Truck?
Hey.
Świetny pomysł!
Hmm.
Tak jest! Cała naprzód! Okej, Ben, superciężarówka zaraz wypchnie cię z tych kłopotów.
Mhm.
Tak, to działa! Już, jesteś wolny, Ben! Teraz pora uratować dzieciaczki!
Mhm. Uh-huh.
Te błoto jest strasznie gęste. Dalej, superciężarówko, z całej siły! Już, wystarczy, superciężarówko. Jak będziesz dalej jechał, zakopiesz się głębiej. Billy, przyjechałeś nam pomóc? Doskonale!
Hey hey.
Dziękujemy, że uratowałeś superciężarówkę, Billy.
Ay mama yawa.
Macie rację. Pora użyć naszego gadżetu. Dobrze, Billy. Ty jedź pierwszy i postaraj się dotrzeć jak najbliżej karuzeli, okej?
Ha. Better boo.
Szybciutko, maleńki. Teraz nie czas na zabawę. I wszystkie są już uratowane. Billy, tak bardzo ci dziękujemy za pomoc. O, karuzela jest już naprawiona. Zabawmy się zatem. Okej, zaczynamy. Wow, ale mamy frajdę! Zawody w robieniu dziur w ścianie? Wow! Ale wielka dziura! Ktoś potrzebuje twojej pomocy, Karl. Lepiej szybko jedź do domu. Carrie i Ben są na farmie. Tylko dlaczego są tacy przerażeni?
Minęło?
Co to takiego? Czy to był wielki dinozaur? Karl, musisz im natychmiast pomóc. Przyjaciele, super ciężarówka już tu jest. Możecie już być spokojni. Gdzie poszedł ten dinozaur?
Mhm. Ayabada.
Wszedł do labiryntu? Tam jest! Super ciężarówko, i co teraz zrobisz? Będziesz się transformował? Doskonale. Ciekawe w co?
Super sprężynujący pojazd. To świetny pomysł.
Oh. Didiboo.
Gdzie on się schował? Superciężarówko, uważaj!
Hum.
O, wystraszył mnie.
Oh.
Ben, Carrie, chyba superciężarówka chce wam powiedzieć, że ten dinozaur to tylko zabawka. Mam też inną wiadomość. Już prawie wyszedł z labiryntu. Sytuacja w labiryncie przyspiesza. Może być gorąco. O, coś się stało, Carrie? O nie, dzieciaczek zasnął w ogrodzie. Dinozaur biegnie prosto na naszego dzieciaczka. Udało się, superciężarówko, zamroziłeś go. Superciężarówko, nasze miasto jest ci bardzo wdzięczne, dlatego dajemy ci ten medal. A tymczasem od Carrie i Bena masz ten koszyk pełen zdrowych warzyw i owoców. Smacznego, moi przyjaciele!